Bądź pochwalony, bądź uwielbiony Boże nieskończony, który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Uderz, Jezu, bez odwłoki twarde serc naszych opoki. Daj wszystkim niewiernym łaskę nawrócenia i opamiętania. Wpatrując się w Chrystusa obecnego rzeczywiście w sakramencie Jego miłości, w Najświętszym Sakramencie, wpatrując się w twarz Jego spoliczkowaną, oplutą w Ogrójcu, proszę Go, rozważając przez to chyba najpiękniejsze nabożeństwo, jakie ktokolwiek wymyślił, gorzkich żali. Rozważając ogrom Jego męki, nieskończony ogrom Jego męki, proszę, błagam o łaskę nawrócenia dla mnie. Bo to nie jest tylko pełne bólu, współczucia, uczestniczenie, opłakiwanie Jego męki. W tej części od Ogrójca po niesłuszne przed sądem skazanie, ale jest to przede wszystkim błaganie, aby odmienił moje serce, aby odmieniał moje serce. Bo ileż to razy, czasami świadomie, czasami, bo tak robią inni, jestem tym Malchusem, tym, który pluje na niego, który go policzkuje, który go zdradzieckim pocałunkiem zdradza, wydaje oprawcom. To chyba najpiękniejsze nabożeństwo gorzkich żali jest jedyną szansą, żeby siebie zobaczyć tam i błagać, uderz bez odwłoki, bo ja nie mogę już czekać.
Bo być może jest to dla mnie ostatnia szansa, aby się nawrócić, by się opamiętać. Daj niewiernym, daj mnie niewiernemu łaskę opamiętania, łaskę nawrócenia, abym potrafił, płacząc razem z Matką Bożą, Matką boleściwą, wchodząc w jej serce, przebite siedmioma mieczami boleści, będąc przy niej, błagam o łaskę nawrócenia. Jezus mówi do mnie, są to słowa, które skierował do swojej wiernej służebnicy Luizy Piccaretti. Włoska mistyczka zmarła w 1947 roku, zostawiając nam niespotykane dzieło mistyczne, 24 godziny męki pańskiej, zegar męki pańskiej, opisujący 24 godziny Jego męki dla mnie. I w Ogrójcu, wchodząc do Ogrójca, słyszę Jego głos. A On, drżąc na odgłos mojego głosu, patrzy na mnie i mówi: dziecko, jesteś tutaj? Ja czekam na ciebie. To był smutek, który dokuczał mi najbardziej. Całkowite opuszczenie przez wszystkich i ja czekam na ciebie, żebyś był świadkiem mojego bólu i aby pozwolić ci napić się razem ze mną z kielicha goryczy, który niedługo mój niebieski Ojciec przyśle mi przez anioła. Razem napijemy się z niego, bo to nie będzie kielich otuchy, ale wielkiej goryczy. I ja odczuwam potrzebę kilku kochających dusz, które wypiłyby przynajmniej kilka kropel teraz. To jest powód, dlaczego Cię zawołałem. Byś to zaakceptował, dzielił ze mną ból i zapewnił mnie, zapewniła mnie, że nie zostawisz mnie samego w tak wielkim opuszczeniu.
Ach, mój udręczony Jezu, wypijemy razem kielich Twojej goryczy, będziemy cierpieli Twój ból, a ja nigdy nie odejdę od Twojego boku. I cierpiący Jezus, zapewniony przeze mnie, popada w śmiertelną agonię i cierpi ból tak ogromny, jakiego nigdy przedtem nie widziano ani nie rozumiano. A ja niezdolna do stawiania oporu, chcąc mu współczuć i przynieść mu pomoc, mówię do niego: powiedz mi, dlaczego jesteś taki smutny, cierpiący i samotny w tym ogrodzie i tej nocy? To jest ostatnia noc twojego życia na ziemi. Pozostało ci kilka godzin, zanim rozpoczniesz swoją mękę. Myślałam, że znajdę tutaj twoją niebieską mamę, kochającą Magdalenę, wiernych apostołów, a zamiast tego znajduję cię samotnego, pogrążonego w smutku, zadającym ci bezlitosną śmierć i nie pozwalającą ci umrzeć. Och, moje dobro, moje wszystko, czy nie odpowiesz mi? Przemów do mnie. Wpatrując się w Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, najpiękniejszym, jedynym, wyjątkowym Jego darem, Jego realna obecność, która jest źródłem mojego życia, źródło Jego miłości, które sprawia, że żyję. Wpatrując się w Jego twarz, w tym wizerunku z Manoppello, gdzie widzimy ślady Jego męki, policzkowania, uderzeń w twarz. Słyszą te słowa tej, do której Pan Jezus to powiedział, Luizy Piccaretti. Ona mówi: och, moje dobro, moje wszystko.
Tak bardzo pragnę, aby Chrystus był wszystkim dla mnie. Przecież to dzięki Niemu żyję. Dzięki temu jestem zbawiony, jestem zbawiona. I On mnie prowadzi drogą zbawienia. Chrystus moje wszystko. Mówiliśmy, mówimy ciągle, bez Boga ani do proga. Bez Chrystusa nie znaczy nic. Czy Chrystus cierpiący dla mnie? To nie są tylko pełne bólu, łez, wspominania Jego męki, tak pięknie zapisane w Gorzkich Żalach. Ale Chrystus cierpi dla mnie teraz i mnie zbawia. Chrystus, który chce być wszystkim dla mnie, który jest wszystkim dla mnie. O mój Jezu, dalej Luisa Piccarrety, o mój Jezu, jeśli wołasz mnie do swojego serca, żeby pokazać mi, jak miłość kazała Ci cierpieć, to ja wchodzę do niego. A gdy wchodzę, widzę oznaki miłości, które koronują Twoją głowę nie materialnymi cierniami, ale cierniami ognia, które biczują Cię, nie biczami z powroza, ale biczami ognia, które krzyżują Cię gwoździami, lecz nie uczynionymi z żelaza, ale z ognia. Wszystko jest z ogniem, które przenika głęboko do Twoich kości i dalej, aż do szpiku Twojego najświętszego człowieczeństwa. Zadaje Ci śmiertelne cierpienia, na pewno większe niż prawdziwa męka, przygotowując kąpiel miłości dla wszystkich dusz, dla mojej duszy, które chciałyby zostać obmyte z wszelkiego brudu i zdobyć prawo dzieci miłości. O miłości bez końca.
Czuję się, jakbym odpływała z powrotem wobec takiej miłości nie do ogarnięcia i widzę, że aby być godnym wkroczenia do tej miłości i zrozumienia jej, ja sama muszę być tylko miłością. O mój Jezu, ja nią nie jestem. Uderz, Jezu, bez odwłoki, nie czekając teraz, w moje twarde serce, aby przemienić je Twoją miłością, bo ja nią nie jestem. Wpatruję się w Chrystusa, w tym skarbie eucharystycznym, rozważając Jego samotność w Ogrójcu, uczniowie zmęczeni, śpią, przytłoczeni tym wszystkim, co się dzieje. I mogę zapytać siebie, ileż to razy, chociaż to było możliwe, zostawiam Chrystusa samego. Chrystus, który jest w tym kościele, w naszych kościołach, chce, aby do Niego przychodzić, aby Go adorować, aby być przy Jego sercu, tym najświętszym sercu, źródle Jego miłości, Jego miłosierdzia. Ileż to nawróceń dokonało się, kiedy, jak mówią, przypadkowo ktoś przechodził, wszedł do kościoła, nie wiadomo dlaczego. Wszystko się zmieniło. Jego miłość wszystko przemienia. Żeby zostać chociaż przez chwilę w tym kościele, będąc, przechodząc obok. Kiedyś, myślę, że ten zwyczaj jeszcze istnieje, przechodząc obok kościoła, nawet jak jest zamknięty, czy przechodząc obok cmentarza, krzyża, czynimy znak krzyża.
Na pamiątkę Jego męki. Czy dalej jeszcze tak się dzieje? Czy może bardziej wpatrzony w ekran, szukając rozmaitych wiadomości, przechodzę obojętnie obok tego, co jest najważniejsze, obok tego, który mnie zbawia. Uderz Jezu bez odwłoki. Jest to prośba, która jest ryzykowna. Bo ja go proszę, by mnie przemienił. Proszę dla siebie, dla niewiernego, bo ci, o których śpiewaliśmy wtedy tam akurat w XVIII wieku, kiedy ten tekst powstawał, jeszcze Kościół dosyć odważnie modlił się o nawrócenie niewiernych. Teraz nie bardzo, w duchu ekumenizmu nie bardzo o tym mówimy, bo to takie nieeleganckie. Ciągle są przecież ci niewierni, którzy nie znają Chrystusa. Ale tym niewiernym, najbliższym, to jestem ja. Ileż tych moich niewierności go policzkuje, przybija jego serce, spływa plwocinami na jego obliczu. Uderz Jezu bez odwłoki w moje twarde serce i daj mi łaskę nawrócenia i opamiętania, żeby nie było za późno. Najświętsze oblicze Chrystusa, tego Chrystusa, który cierpi za mnie, który mnie zbawia, Chrystusa, który cierpiący, umarły, zmartwychwstały jest w tym Najświętszym Sakramencie, czy w Najświętszym Sakramencie miłości. Proszę Cię, Panie, Razem z Twoją Matką, Matką Bożą Bolesną. Proszę Cię, Panie, abyś uderzył w moje serce, twarde serce, abyś je przemienił, abym potrafiła, potrafił, bym chciała i chciał być przy Tobie, być przy Tobie, aby razem z Tobą cierpieć i bym pozwoliła się Tobie prowadzić, bo Ty jeden jesteś przewodnikiem pewnym na drodze zbawienia. Chcę zaczynać mój dzień, każdy, nie od... Być może tego nie robimy, na pewno. Od szukania jakichś tam horoskopów, wiadomości, jaki będzie ten tydzień, ale chcę rozpocząć ten dzień, by przypomnieć sobie prawdy mojej wiary i prosić Cię, bądź przy mnie w każdej chwili i prowadź mnie drogą zbawienia. Tą drogą, która pewnie razem z Tobą, Matką Twoją, Twoim opiekunem świętym Józefem, która mnie zaprowadzi do mojej wiecznej Ojczyzny. Jezu mój, moje wszystko, prowadź mnie, prowadź mnie do zbawienia. Niech tak się stanie, Panie. Amen.